Hejcie, witajcie. Dzisiaj znowu udaję mądrego, a wy to, co dzisiaj zobaczycie, to jest całkowite nowe G T A, bo szukałem czegoś nowego w G T A, cofnijmy się od razu, żebyście zobaczyli i znalazłem to. Jest to urządzenie, znaczy raczej program, który pozwala wam całkowicie zmieniać wam mapy w G T A i to, co widzicie teraz, to jest świat Simpsonów. Dużo w Polsce osób nie ogląda Simpsonów i ja o tym wiem, więc nie będę się tutaj roztaczał żadne historie. Użyjemy tej mapy jako pokazówki, nie wiem, czy się używa tego słowa, więc jak chcecie zobaczyć całkowicie zmienione G T A, zostawcie w tym momencie łapę w górę, a my przechodzimy właśnie do odcinka, więc nawet mamy tutaj, kurde, normalne billboardy i no, wszystko tutaj działa idealnie, oprócz tego, że tekstury nie mogą być zbytnio, zbytnio, nie wiem, megaśnie zrobione, ponieważ z tego, co widzicie tutaj, te tekstury no, z bliska wyglądają to, no, no kwadratowo, no, prawie jak pewna gra, której nazwy nie mogę wypowiadać. Tu weźmy sobie byle jakiś samochód i z tego, co widzicie, są to jezdne drogi, znaczy no jezdne, to polega to na tym, że możemy na nich jeździć, dzisiaj nam nie zapada, wiecie, wszystko tutaj fajnie działa, oprócz tego, że nie ma tutaj ludzi. Zaraz spróbujemy tutaj nam, nam policja tutaj zesponować, to i zobaczcie, jak to kurde fajnie wygląda, no. No wiecie, to jest świat Simpsonów, tak? To ma wyglądać słodko i tak dalej. Mam nadzieję, że nikt mi nie zabierze pomysłu i nie będzie mi kradł tych modów. Będzie fajnie, śmiesznie i zabawnie, jak zaraz na YouTubie polskim będzie tego trzysta milionów dwieście tysięcy. Jakbyście się pytali, czy możemy wejść do takiego domu, teraz zaparkujemy komuś na, na podwórku, no to jest ten problem, że to nie jest tak do końca zrobione, to zależy od moderów, co oni tutaj zrobią. No, słuchajcie, kurde, no po prostu mega. Mamy tam reaktory, jest to nasze Springfield, no i mamy tutaj nawet, kurde, bodajże groby, z tego co wiem, nie? Chyba. Mam nadzieję, że się nie pomylę, bo Simpsonów oglądałem chyba dwa odcinki, więc ja tutaj nie jestem jakiś super, super <clears throat> wdrożony w te tematy, ale chciałem wam po prostu to przez wszystko przedstawić jako taki mały, fajny przykład. Mamy tutaj Power Plant, no i jedziemy sobie tutaj oczywiście do przodu. No i zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało. No kurde, bo mapa jest po prostu prze, przegenialna. Już niedługo wam pokażę jeszcze, jeszcze fajniejsze rzeczy i po prostu wam szczena opadnie, co ludzie mogą robić z G T A. Ale tymczasem właśnie sobie troszeczkę tutaj poprzynudzam, no bo czasami muszą być takie odcinki. Polecimy sobie do góry i zobaczcie, jak to fajnie wygląda z góry. No po prostu nowe G T A. No te power planty nie wyglądają zbytnio dobrze, ponieważ są ucięte, tak żeby chyba tekstur za bardzo, za bardzo tutaj nie, nie zajmowały dużo. No ale spróbujmy, kurde, sobie gdzieś tutaj wylądować. Najśmieszniejsze jest to, że ten cały mod zajmuje osiem mega. Nie, nie wiem, jak tutaj moderzy zrobili z tego osiem mega. Jak to wygląda? O, czy ja teraz wleciałem w środek? Nie, jest. Nie gadaj, że teraz stąd nie wylecę. To, to wyskakuj, stary. No to po naszej zabawie z helikopterem przejdźmy się trochę w takim razie. Tutaj mamy wysko... Czy nie? Nie wiedziałem, że to są schody. To jest minus tego, że te tekstury są tak słabo zrobione. Coś kojarzę. Niektóre, ale nie kojarzę naprawdę dużo z Simpsonów, więc tutaj mnie nie oczerniajcie za to, że nagrywam coś, o czym nie mam pojęcia, no ale tak najczęściej się robi. Wtedy filmy są właśnie najciekawsze. Czy to był spadający samochód policji?
Small loan of a million dollars.
No dobrze, mamy pięć gwiazdek i zobaczymy, czy da się tutaj bić z policją i będzie w ogóle jakaś z tym zabawa, bo z tego co widzę, no nie wiem, mam muzykę, że mnie goni policja, ale no nie widzę jej. Policja jest na tej mapie, co jest ciekawe, ale ludzi nie ma. To jest największy minus tego, bo to jest jakby jest zespawnowane gdzie indziej. Tutaj mamy nasz główny budynek. O, widzicie, spawnuje się policja, tak fajnie <laughs> zeskakuje na dół, no bo to jest jakby na dole zrobione, że na górze jest normalny G T A. Nie mam zielonego pojęcia, jak to zrobili, ale no z tego co widzicie, jest tutaj policja, jest nawet helikopter, do którego możemy sobie tutaj jak najbardziej strzelać, więc tutaj mamy SWAT, wyskakujemy. O! No i proszę bardzo. Tylko szkoda, że te domy się, no nie wiem, nie palą, ale chyba za dużo wymagam. No dobra, postrzelajmy sobie troszeczkę. I naprawdę wszystko fajnie tutaj działa. Nie bagują się tekstury prawie w ogóle. A na sam koniec spróbujmy sobie tutaj polatać i zobaczymy, czy coś jest poukrywane na bokach mapy, ale z tego co to wątpię. Mi się wydaje, że tutaj raczej na bokach to nic nie będzie, oprócz tego, że możemy na przykład wlecieć pod teksturę. I spróbujmy to zrobić nawet. Spróbujmy to zrobić, spróbujmy podlecieć pod teksturę i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Będziemy troszeczkę tak, takimi tutaj pogromcami mitów. Okej, wlatuję, wlatuję, uwaga, uwaga, czy się rozbije? Nie rozbiłem się. Jesteśmy pod całą mapą Simpsonów. Mury, możemy sobie te, teraz tu wylecieć, więc no naprawdę spoko, oprócz tego, że policja em, wylatuje i się rozwala, oprócz tego, że nie ma ludzi. Gdyby to było zrobione, naprawdę pogratulowałbym moderom sam od siebie i bym nawet im zapłacił, jakby coś takiego zrobili, więc no. Dobra, wleciałem z hukiem do biblioteki i fajnie tutaj książki wyglądają. Czy ja go kojarzę? Skądś go kojarzę? Ale naprawdę Simpsony oglądałem, nie wiem, ile? Trzy razy? Naprawdę nie pamiętam. Skoczmy sobie na dół oczywiście. No i dobra, tak naprawdę to tyle. Trzymajcie się, cześć, do następnego odcinka, który pojawi się już niedługo. Myślę, że naprawdę fajnych modów i że troszeczkę was tutaj zaskoczę. To jest po prostu genialne. Ja bym zostawił łapkę w górę. No.